Pierwszym pomysłem, bo w ogóle dzisiaj jest specjalny odcinek walentynkowy, dziesięć pomysłów na prezent dla, e, no ogólnie e, na prezent walentynkowy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek w opisie mój TikTok, Instagram, wbijajcie, bo tam się dużo dzieje. I co, zaczynamy odcinek. Pierwszym moim pomysłem jest nic innego jak po prostu kubek, czy to dla, czy to właśnie, bo niektórzy chłopacy mnie oglądają, czy to dla waszej dziewczyny, czy to dla waszego chłopaka, właśnie dziewczyny, czy to dla waszej B F F, po prostu właśnie polecam, czy to dla waszego kolegi, e, czy to dla, właśnie chłopacy, czy do waszego kolegi, czy dziewczyny dla waszego najlepszego przyjaciela, to polecam właśnie zwykły kubek, e, właśnie z jakimś wzorem. Polecam wam właśnie zwykły kubek z jakimś, nie wiem, serduszkowym, czy to dla chłopaka, czy dla dziewczyny, z serduszkowym właśnie jakimś wzorem, czy to taki zwykły, wiecie, dla przyjaciela, po prostu kubek. W ogóle nie wiem, czy... O, zmieściło się. Kubek w takiej torebce. Kolejnym moim pomysłem są słuchawki. Kolejnym moim pomysłem jest pamiętnik B F F. To jest dla waszych... E, to też jest, e, to właśnie też mówię do młodszych osób, e, nie tylko do nastolatek, ale też dla młodszych osób. E, właśnie wy też możecie kupić swoje B F F. E, właśnie taki pamiętnik kreatywny jest dostępny w, w Empiku. E, nie tylko w Empiku, ale w innych też sklepach, więc polecam, żebyście też swojej B F F, czy to najlepszej przyjaciółce, kupili właśnie taki pamiętnik, bo to jest właśnie kreatywny pamiętnik B F F Best Friends Forever. I to są różne właśnie zadanka, jakieś malowanki, kolorowanki, quizy, e, właśnie pytanka, e, na przykład piżamo party dla B F F, menu na piżamo party. E, tutaj właśnie rysujcie i piszcie z zamkniętymi oczami. Tu są właśnie wyzwania dla dwóch albo i dla jednej. Więc no. Więc fajne tu jest, właśnie tu jest jakiś tam notes. Tu są właśnie jakieś tam zaprojektuj swoją tapetę na kompa. E, właśnie tu są jakieś tam pomysły, jakieś tam właśnie kolorowanki. E, tu jest właśnie jakiś co spakuję do walizki na wasz wyjazd. Więc możecie uzupełniać, jak któraś przyjdzie, nie wiem, macie B F F i ona przyjdzie do was na noc, czy tam na kilka godzin, albo wy do niej. Więc możecie zabrać właśnie to i po prostu z nią rozwiązywać powoli zadanka. O, tutaj ma, tutaj w ogóle wielka kolorowanka właśnie, więc super, słuchajcie. <laughs> Lili! Zaprojektuj z B F F case'y na telefon, więc fajne. To nie tylko dla właśnie nastolatek, ale też dla młodszych osób. Więc polecam to właśnie dla młodszych osób i dla nastolatek. Właśnie taki fajny pamiętnik dla waszej B F F i dla was.
Drugim pomysłem tym razem jest albo dla niej, czyli e, chłopacy, słuchajcie mnie, albo dla waszej dziewczyny, albo dla waszej najlepszej przyjaciółki. I już wam powiem, o co chodzi. Mamy tutaj właśnie krem do rąk, mamy taki lakier, którego podobno nie, nie widać, jak, go, jak on wyschnie, więc chyba nie widać, ja jeszcze go nie testowałam. E, tusz do rzęs, właśnie taki, e, to jest taki balsam do ust, Pusheen. I co dalej mamy? Świecę taką. I mamy jeszcze zmywak do paznokci właśnie. I co? Chyba tyle. O, jeszcze mamy okulary z Bershki. Zobaczcie. I słuchajcie, i powiem wam już, o co chodzi. Eee, gdzie jest moja torba? O, sorry. Muszę wyjąć. Czekajcie. Kolejnym moim pomysłem jest kosmetyczka. Kolejnym moim pomysłem jest jakiś fajny piórnik. W Empiku są takie super czaderskie właśnie. A ten chyba mam ze Smyka. Chyba tak. E, właśnie. I on jest taki fajny, bardzo taki holograficzny i przeźroczysty, więc fajny. Polecam wam właśnie też kupować właśnie piórniki takie właśnie, e, takie bardzo fajne, takie holograficzne, bo one są po prostu wow. E, tak. I polecam też dla młodszych osób, żebyście kupili swojej najlepszej przyjaciółce, to B F F, właśnie taki fajny e, kupić po prostu piórnik. Na walentynki też możecie. E, możecie też dla swojego chłopaka do szkoły, taki zwyczajny, może klasyczny czarny, e, czy to dla waszej dziewczyny, taki po prostu piórnik też się przyda. Kolejnym moim pomysłem jest zestaw pielęgnacyjny. E, tutaj mam nawilżający balsam do ciała, woda arbuzowa i masło shea. A tutaj mam dezodorant do ciała. Więc dostałam takie dwa z, e, właśnie e, balsam, e, nawilżający balsam do ciała i dezodorant do ciała. I to było w takim słodkim właśnie, słuchajcie, e, jak pewnie, nie wiem, czy widzieliście, e, mój odcinek, który dostałam na dwa tysiące dwudziestego, e, na Mikołajki właśnie to dostałam, słuchajcie, to było w którymś tam vlogmasie, chyba szóstym, bo wtedy mi były Mikołajki, to właśnie wam to pokazałam i to są takie słodkie kotki i to było zapakowane w takim słodkim kartonowym pudełeczku. To było takie o, tak wyciągnij, takie o, jakie jest słodkie. Ja w ogóle kocham kotki, dlatego właśnie mam kota Lili. Hejka. Hejka Lilka. E, słuchajcie, która jest ze mną u mnie w pokoju e, i lubi mi przeszkadzać w nagrywaniu. E, kolejnym moim pomysłem są oczywiście nic innego jak puzzle. E, zobaczcie, ja mam właśnie takie e, puzzle z pieskami, takimi małymi. Takimi... Kolejnym moim pomysłem jest nic innego jak portfel. E, ja mam właśnie taki, dostałam chyba na dwa tysiące dziewiętnasty, chyba jakoś tak. Dostałam właśnie taki portfel, już nie pamiętam na które święta, ale na pewno na jakieś które święta dostałam taki bardzo fajny portfel.
I no, taki bardzo duży, z takim, zobaczcie, z takim słodziakiem, trzymającym serduszko. I po prostu oczywiście jakieś tam do niego akcesoria, więc wkładamy nasz portfel. Czy to dla niego, czy to dla niej, czy to... No w sumie portfel jest dla każdego, tyle powiem. O, zobaczcie. Albo właśnie dla młodszych, jak właśnie, bo niektóre młodsze osoby nie oglądają, to dla was polecam jakieś tam portfonetki. E, Jak chcecie sprawić jakiś prezent swojej przyjaciółce, czy po prostu koledze z klasy, polecam właśnie jakieś wam e, takie malutkie portfele, bo one są nawet spoko, z jakąś myszką Miki, e, z jakimś, nie wiem, nadrukiem bardzo fajnym Elsa, czy jakieś tam, po prostu wam to polecam młodszym właśnie osobom, a starszym to już bardziej takie, wiecie, starsze portfele i po prostu wkładamy nasze rzeczy. O, zobaczcie, jak to się prezentuje. Dla młodszych właśnie polecam jakieś portmonetki lub takie portfele, ale e, właśnie nieduże, e, po prostu takie, wiecie, portfele nieduże, żeby po prostu było spoko. E, właśnie. I polecam i po prostu możecie zapiąć tak taśmą lub klej i będzie idealny prezent dla wszystkich, można tak powiedzieć. Wyzwania i powiedz to. I mamy właśnie tutaj, jak widzicie, takie fajne, nie wiem, czy widać, o. Czekajcie, muszę odsunąć trochę. O, zobaczcie, powiedz to. I to jest właśnie taka duża nawet gra planszowa, więc polecam wam właśnie jakąś grę planszową kupić. Właśnie czy to dla niego, czy to dla niej, czy to właśnie dla waszej najlepszej przyjaciółki, czy dla waszego najlepszego przyjaciela. Właśnie taka paczka, niespodzianka, weźmiecie jakiś karton, który nawet jest w dobrym stanie. E, zapakujecie te rzeczy, które kupiliście lub zamówiliście. Już wam mówię. Już wam pokazuję zaraz. Kupujecie oczywiście, albo zamawiacie jakieś tam słodycze. Ale bardziej chyba kupujecie, a nie zamawiacie słodyczy. No nie wiem, ja zawsze kupuję w sklepie. E, pakujecie też wszystkie rzeczy. Ja tutaj mam w ogóle na biurku po prostu teraz taki sego. Chyba jest okej, nie wiem, sami ocencie. E, właśnie taka paczka niespodzianka, czy to dla niego, czy to dla niej właśnie, oczywiście dla niego nie kupicie żadnych kosmetyków. E, no chyba, że takich pielęgnacyjnych. Chodzi mi bardziej o właśnie, że taką książkę, wiecie, e, świecę. Ale jak ktoś tam chce, to proszę.
Drugim moim pomysłem nic innego jak oczywiście karta prezentowa do Empiku. E, czy to dla swojego chłopaka chcecie kupić, czy to dla swojej dziewczyny, czy to dla waszej najlepszej B F F, czy to właśnie dla, nie wiem, znajomej, po prostu, e, czy to właśnie dla, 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 dla kogoś tam. Na walentynki chcecie mu sprawić taki prezent, to po prostu polecam wam właśnie kartę prezentową do Empiku, ponieważ tam dużo osób kupuje rzeczy. Nie tylko młodsze, nie tylko e, nastolatkowie, tylko też dorośli nawet czasem coś tam kupią. Więc Pepco, e, <laughs> Pepco, e, Empik jest e, nawet dużym sklepem, słuchajcie, jest tam dużo wyboru, są jakieś tam gry planszowe, książki e, dla najmłodszych, jakieś tam akcesoria do szkoły, więc nawet fajnie. I oczywiście kartę prezentową. E, czy to chcecie dla swojej właśnie przyjaciółki z klasy kupić jej, a ją tak bardzo dobrze nie znacie, to ona może sama sobie kupić właśnie prezenty. Na walentynki, prezenty właśnie. Albo to jest bardzo droga rzecz i, sta- i na przykład ma sto złotych do wydania i to kosztuje akurat sto złotych, to kupi sobie jedną. E, właśnie. Ale mamy, miejmy nadzieję, że wyda wszystko właśnie na karcie. I możecie, to jest bardzo fajne, ponieważ jak się otwiera to, to jest dla, od, wartość, data ważności karty. I to jest bardzo fajne właśnie. I możecie napisać datę ważności karty. Albo na przykład dla, nie wiem, dla Amelki, od, nie wiem, <laughs> od Oliwii, o. Od jakiejś, nie wiem, Oliwii dla Amelki, o. Więc to jest bardzo fajny pomysł, jak kogoś nie znacie albo chcecie po prostu komuś tak dać o, e, z klasy, czy to dla swojej najlepszej przyjaciółki, czy to dla chłopaka, czy to dla najlepszego przyjaciela, czy to właśnie dla najlepszej przyjaciółki. To po prostu kupujecie jej właśnie kartę podarunkową, prezentową do Empiku i wtedy może wybrać sama swoje prezenty lub prezent. A to koniec dzisiejszego odcinku. Mam nadzieję, że Wam pomogłam z wyborem właśnie prezentów na walentynki i co? I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na moim szalonym, zwariowanym kanale wbijajcie mojego Instagrama, w opisie mój TikTok, Instagram. Wbijajcie, bo tam się dużo dzieje. Więc pa do następnego odcinku na moim kanale. Mam nadzieję, że pomogłam Wam.